Gdańsk dwa tysiące trzydzieści. Kiedy to będzie i co to będzie? Ostatnie lata pokazały, że w Gdańsku drzemie potencjał.
Rodzą się nowe pomysły na biznesy, nowe biurowce w koncepcjach, nowe centra usług. No, naprawdę myślę, że euro było impulsem, natomiast oczywiście inwestycje infrastrukturalne publiczne były tym, co dało impuls do rozwoju.
Metropolia dynamicznie się rozwija i zaprzestać nie zamierza.
Porównując z innymi regionami, bardzo szybko się rozwija i odskakujemy, mam takie obserwacje w transporcie lotniczym, od takich regionów jak Wrocław i Poznań, także wyprzedzamy ich znakomicie.
Co po Euro dwa tysiące dwanaście?
Podsumowanie to jedno, plany drugie, a o tych świat polityki i biznesu dyskutował w murach AmberExpo.
Pamiętajmy tylko, że my już nie konkurujemy nie tylko wewnątrz kraju, ale konkurujemy z globalnym światem. I nie tylko już z Koszycami, nie z Pragą, z Budapesztem, ale też z podobnymi miejscami w Rumunii czy w Bułgarii, a być może nawet w Chinach.
Co czeka nas za niespełna dwadzieścia lat? Jak zmieni się Gdańsk? Którą drogą zmierzamy? To jedynie część ze stawianych pytań.
Ja sobie wyobrażam, że tak, jeżeli byłoby takie tempo rozwoju, jak jest w ostatnich latach, to sobie nawet trudno wyobrazić, tak? Czyli inaczej mówiąc, jest to, jest to rzeczywiście w ostatnich latach ogromny skok. Nawet jak tutaj dzisiaj przyjeżdżaliśmy, tak, to każdy no, z ulgą, bo mógł mniej czasu poświęcić na ten dojazd, tak? Dla biznesu czas to pieniądz.
Nie ma co liczyć na rozwój bez nowoczesnego biznesu w mieście.
Że biznes to nie jest wojna. To jest rodzaj sportu, są zasady fair play, wszyscy ścigają się, jest, jest przy tym bardzo dużo zabawy.
Te tereny, które zostały tutaj w rejonie Letnicy odblokowane na właśnie nowych, nowych inwestorów, będą, będą z pewnością niezwykle atrakcyjne, przede wszystkim ze względu właśnie na AmberExpo. To tutaj będą największe targi kolejowe w Polsce, to tutaj targi bursztynników, to tutaj targi turystyczne, więc wydaje się, że przed AmberExpo świat stoi otworem.
Musi powstać przestrzeń dla kreatywnych. Ponadto niezbędna jest ścisła współpraca pomiędzy samorządem a przedstawicielami pomorskiego biznesu.
Razem raźniej i razem łatwiej.
Żeby biznes się dobrze kręcił w mieście, to kontakty z Urzędem Miasta, z wydziałami, które uczestniczą w procesie inwestycyjnym, muszą być bardzo dobre. Musi ta współpraca przebiegać, żeby inwestorzy byli zadowoleni.
W AmberExpo, ważnym punkcie na rozwojowej mapie Gdańska, po raz kolejny poruszano istotne tematy dotyczące przyszłości miasta i całego regionu.
To są takie perełeczki. Mamy w Gdańsku kilka perełeczek. Jest to stadion, jest to między innymi AmberExpo i jest to oczywiście port lotniczy.
To jest w ogóle wyjątkowe miejsce, bardzo klimatyczne, w którym się bardzo dobrze jako przedsiębiorcy czujemy.